Czas oczekiwania na wyniki wyborcze wciąż kładzie się cieniem na sprawność mechanizmu liczenia głosów, ale w końcu są. Podliczono wyniki do Sejmiku Województwa Opolskiego, które jednocześnie stały się zielonym światłem dla pierwszych ustaleń i podziału stanowisk. P S L chce fotela marszałka województwa oraz funkcji przewodniczącego sejmiku.
W trzydziestoosobowym sejmiku z list P S L jest ośmiu radnych. Norbert Krajczy oświadczył wczoraj, że partia ma już dziewięć szabel, a być może dojdą dwie następne.
Bo już wiem, że już na dzień dzisiejszy mamy nie osiem, a dziewięć. Już wiem, że być może jeszcze dwa następne dojdą, także może się okazać, że będziemy to my mieli tą większość.
W kuluarach mówi się, że do P S L miałby wejść Bogdan Wyczałkowski, ustępujący burmistrz Paczkowa i jedyny radny wojewódzki S L D, który jednak zaprzecza temu, że zmienia barwy polityczne. Wtedy P S L będzie miał więcej radnych niż P O. To dodaje pewności P S L w walce o stanowiska, o które zabiegają.
Zgłosiłem mojemu prezesowi, panu Stanisławowi Rakoczemu, że e, chciałbym ponownie, bo już byłem przewodniczącym, objąć stanowisko przewodniczącego Sejmiku Województwa Opolskiego. Ja po prostu jestem przygotowany merytorycznie, zgłaszam taki akces, żeby e, nikt nie był zaskoczony. Przyjął ten akces pan Stanisław Rakoczy. Oczywiście negocjacje koalicyjne dopiero okażą, czy taki czy inny rozkład będzie możliwy. Chociaż no, myślę, że na pewno dam sobie radę, jeżeli chodzi o moją pracę obecną.
Norbert Krajczy, niekwestionowany zwycięzca, chętnie odbiera gratulacje nie tylko za uzyskanie wyniku wyborczego. dwanaście tysięcy sto czterdzieści cztery głosy to najlepszy rezultat w regionie.
Ja chciałbym tutaj w imieniu organizacji pozarządowej serdecznie podziękować panu dyrektorowi wyboru do Sejmiku Województwa Opolskiego, jak również podziękować za pomoc w aktywizacji bezrobotnych na terenie powiatu nyskiego.
Krajczy uważa, że byłby kompetentnym przewodniczącym sejmiku, bowiem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa sprawował już tę funkcję. Miał także okazję sprawdzić się jako senator Rzeczypospolitej.
Moje doświadczenie to też praca w parlamencie, bo te e, cztery lata to między innymi biura senatorskie, które założyłem, też jeżeli chodzi o te dwa powiaty, które teraz reprezentuję.
Uaktualnieniem dotychczasowego programu Krajczego będą starania się o halę sportową nie tylko dla nyskich kibiców.
Chciałbym się wreszcie włączyć, ze względu chyba już na to, że już mam taki wiek, że już później tylko pozostanie mi wnuka bawić, żeby w Nysie wreszcie mogła powstać hala sportowa na kilka tysięcy osób, żeby można było w tej hali sportowej między innymi organizować nie tylko turnieje sportowe, które są, żeby można tam było też, ja jestem radnym z ramienia P S L u, Organizować chociażby takie piątki handlowe, gdzie by każdy mógł sprzedawać, co by chciał za drobną opłatę.
W opolskim sejmiku może przetrwać koalicja, ale układ sił może się zmienić. P O zamiast jedenastu radnych, jak w ostatniej kadencji, będzie mieć ich dziewięciu, mniejszość o jednego więcej, czyli siedmiu. Najwięcej zyskało P S L, które zamiast trzech radnych będzie miało ośmiu. Dlatego oprócz stanowiska przewodniczącego sejmiku Norbert Krajczy mówi także o fotelu marszałka.
Prezes pan Stanisław Rakoczy mierzy wysoko, bo chce być marszałkiem. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego wszystkiego, że, no, żeby nie było tak, że znów apetyt P S L-u jest tak duży, że oni wszystko biorą.
Na razie karty jednak rozdaje Platforma Obywatelska, która do przejęcia pełnej władzy potrzebuje zaledwie dotychczasowej koalicji z mniejszością niemiecką, tym samym ucierając nos P S L. Ale to założenie wyłącznie hipotetyczne, ponieważ dotychczasowa, dobrze funkcjonująca koalicja to P O P S L, mniejszość niemiecka. Na szczegóły współpracy sejmikowej wciąż czekamy.